Cześć, chciałam Wam pokazać, jak wykorzystuję gotową, kupioną w sklepie solankę po oliwkach. Kiszę w niej najczęściej czosnek lub cebulę. Ta solanka tutaj, jak widzicie, ma bardzo dobry skład, bo składa się tylko z wody, soli i kwasu mlekowego. Przepołowiony czosnek wrzuciłam już do zalewy, teraz zakręcę słoik i pozostawię w zacienionym miejscu. Cześć, jak widzicie, czosnek ukisiłam w zalewie po oliwkach. Zajęło mi to kilka dni. Postawiłam słoik w temperaturze pokojowym, ale w zacienionym miejscu. Można schować słoik do lodówki, ale nie jest to konieczne, ponieważ czosnek, jak i solanka bardzo dobrze konserwują się wzajemnie i nie powinny się jakieś pleśnie rozwinąć. Natomiast zawsze mamy pod ręką taki czosnek w przypadku jakiejkolwiek infekcji lub gdy mamy obniżoną odporność organizmu. Taki ukiszony też czosnek jest dużo bardziej przyswajalny przez nasz organizm niż surowy.